Pana. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Drodzy wierni, to błogosławieństwo Pana Jezusa, możemy to śmiało przyznać, jest skierowane do wszystkich tych, którzy nie zobaczyli zmartwychwstałego Chrystusa, ale uwierzyli. Uwierzyli Kościołowi Świętemu, który jest sam prawdą, który nie może nas w niczym, absolutnie niczym, w najmniejszej rzeczy oszukiwać. Uwierzyliśmy Kościołowi Świętemu, bo Kościół Święty został założony przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo Kościół Święty otrzymał asystencję Ducha Świętego, jego papieże głównie i hierarchia kościelna otrzymali gwarancję nieomylności, gwarancję, że będą nieomylnie przekazywać to, co otrzymali od Chrystusa, że będą przekazywać tę prawdę, w którą uwierzyli, a którą jest nasz Pan Jezus Chrystus. I przez 2000 lat Kościół Święty nie oszukał swoich wiernych. W jego zasadach, w jego doktrynie zawsze panowała nieumniejszona, czysta wiara Jezusa Chrystusa, czysta Ewangelia, czyste objawienie Boże. W przeciwieństwie do wszystkich innych tak zwanych kościołów, herezji, sekt, schizm, tylko i wyłącznie nasz <clears throat> święty Kościół katolicki zachował nieomylnie tę prawdę o Jezusie Chrystusie. I również ten i wyłącznie ten Kościół Święty zachował niesfałszowane ryty sakramentów, przede wszystkim mszy świętej, ale również każdego z osobna. Tylko i wyłącznie Kościół Święty miał dyscyplinę, która była dyscypliną prowadzącą do świętości, do życia moralnego. Nie znaczy to oczywiście, że wszyscy katolicy, że wszyscy chrześcijanie żyli przez te 2000 lat dobrze, że żyli moralnie, że zbawili swoje dusze, ale w jego zasadach zawsze i wszędzie była niesfałszowana, najdoskonalsza doktryna i najdoskonalsza moralność. I znowu, jeżeli się przyjrzymy innym wspólnotom, nazwijmy to tak delikatnie religijnym, które odłączyły się od Kościoła, to wszędzie tam oprócz doktryny, oprócz fałszowania doktryny następowały jakieś problemy, jakieś matactwa przy sakramentach i również dyscyplina się rozluźniała i wszystkie nawet te kościoły prawosławne tak zwane, które mają w sumie bardzo wiele zachowały z pierwszego tysiąclecia, zachowały na przykład piękne liturgie, nawet tam nie została zachowana całkowicie dyscyplina kościelna i nie można powiedzieć, żeby te wspólnoty głosiły moralność, która jest prawdziwie czysta i doskonała. Tylko i wyłącznie Kościół Święty zachował wiarę w Jezusa Chrystusa, a zachował ją dlatego, że miał asystencję Ducha Świętego, że wszyscy papieże, począwszy od świętego Piotra aż po Piusa XII, mieli asystencję Ducha Świętego i nie narzucali katolikom rzeczy, które byłyby doktrynalnie błędne, nie narzucali rytów mszy, które byłyby nieważne lub bluźniercze, nie narzucali dyscypliny, która prowadziłaby do wiecznej zatraty, do wiecznej zguby, a nie do nieba. A to dlatego, że Kościół Święty jest jedynym prawdziwym, że Kościół został założony na to przez Jezusa Chrystusa, ażeby ludzie mieli zbawienie, ażeby ludzie mieli Chrystusa i owoce Jego zbawienia w sposób nieskażony, mieli do nich dostęp w sposób nieskażony na całej kuli ziemskiej po wszystkie czasy. Nawet jeżeli Kościół Święty był niejednokrotnie w swojej historii zmniejszony do bardzo niewielkich rozmiarów, tak jak to dzieje się obecnie, to zawsze była głoszona prawdziwie czysta doktryna katolicka i zawsze było tak, że można było mieć dostęp do sakramentów świętych, może czasami bardzo utrudniony, a jednak. Dlatego dzisiejsza msza święta, Biała Niedziela, która jest mszą świętą w Białą Niedzielę, w oktawę Zmartwychwstania Pańskiego, jest poświęcona wierze, jest poświęcona radości, jaka wypływa z wiary świętej. I obydwa czytania, zarówno lekcja, jak i Ewangelia, są ze świętego Jana, ze świętego Jana Apostoła, tego prawdziwie umiłowanego przez Chrystusa ucznia, który towarzyszył naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi aż po sam krzyż, który w przeciwieństwie do niestety innych apostołów nie uląkł się Żydów, nie uląkł się tych, którzy mogli czyhać na jego życie i wytrwał przy swoim Panie, przy swoim Mistrzu aż do samego końca, i który jako jedyny w nagrodę za swoją czystość, za swoją wierność, wiarę nie umarł śmiercią męczeńską, a dożył sędziwego wieku po to, by świadczyć o Chrystusie z całą mocą, z całą prawdą. I w obydwu <clears throat> dzisiejszych tekstach liturgicznych, zarówno w lekcji, jak i w Ewangelii mówi święty Jan, naucza nas święty Jan o triumfie, o zwycięstwie nad światem, jaki gwarantuje nam nasza wiara. Jeżeli będziemy mieli wiarę, to będziemy zwycięzcami, będziemy triumfatorami, będziemy mogli nasze życie zaliczyć do udanych, niezależnie od tego, jak zginiemy, jak umrzemy, niezależnie od tego, jak nasze życie marnie będzie wyglądać, czy jak bardzo będzie bolesne, będziemy zwycięzcami. Jeżeli uwierzymy, że Jezus Chrystus jest prawdziwie Bogiem, jest osobą, drugą osobą Trójcy Przenajświętszej, że Jezus Chrystus miał osobę, to była osoba Trójcy Przenajświętszej, że Jezus Chrystus był Bogiem, to wtedy będziemy zwycięzcami. To jest podstawa naszej wiary, z której nie możemy absolutnie nigdy zrezygnować. I dlatego właśnie odrzucamy z całą mocą cały dzisiejszy modernizm, I ekumenizm, który w jakiś sposób, czasem bardziej bezpośrednio, czasem w sposób ukryty, w sposób zawoalowany, neguje bóstwo Chrystusa, neguje, że Chrystus jest Bogiem, neguje, że Jezus Chrystus ma siłę jako Bóg przywrócić się do życia, że może zmartwychwstać, jak to ostatnio w swojej najnowszej książce uczynił Benedykt XVI. Nie, będziemy wierzyć w Jezusa Chrystusa jako w Boga, jako tego, który jest Panem świata, jako tego, który ma władzę również przebaczać, nie tylko przywracać się do życia, ale ma władzę odpuszczać grzechy. I święty Jan opisuje to przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa do apostołów, którzy zamknęli się z bojaźni przed Żydami, jak pisze święty Jan Apostoł, i który to Pan Jezus tchnął na nich ducha i rzekł im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ta władza odpuszczania grzechów, ta władza sędziowska w gruncie rzeczy jest władzą, która została nadana apostołom i która jest władzą wszystkich kapłanów, ważnie wyświęconych i mających misję. Jest to cecha, która, można powiedzieć, jest to rzecz, która wskazuje na prawdziwie Chrystusowe miłosierdzie, na to, że Chrystus jest miłosierny i chce, żebyśmy wszyscy mieli odpuszczenie grzechu, a żebyśmy mieli je w obfitości. Pan Jezus, Bóg może odpuścić grzechy w sposób pozasakramentalny w sytuacji, gdy ktoś, pamiętajmy o tym, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy dostęp do sakramentu nie zawsze jest zapewniony, że można wzbudzić w sobie żal doskonały i w ten sposób uzyskać przebaczenie własnych grzechów. Ale jednak Kościół Święty wymaga, żeby takie grzechy jednak później powtórzyć kapłanowi na spowiedzi, ponieważ on jest tym sędzią, który zatrzymuje grzechy, jeden zatrzymuje, a innym odpuszcza. To jest rzecz czyniona mocą Jezusa Chrystusa, mocą Chrystusowego kapłaństwa. Jest to odpuszczenie grzechów w osobie Chrystusa. I ta rzecz jest rzeczą, która również zachowana była, świadczy o Chrystusowym miłosierdziu i była zachowana aż przez wszystkie czasy, aż do czasów dzisiejszych. Święty Tomasz z kolei, o którym święty Jan pisze na samym końcu swojej Ewangelii, można powiedzieć, jest w jakiś sposób Symbolem każdego z nas. Każdy z nas w jakiś sposób zachowywał się tak, jakby nie do końca wierzył Chrystusowi. Jakkolwiek wierzymy we wszystkie dogmaty, we wszystkie części wiary katolickiej, to raz po raz zachowujemy się tak jak święty Tomasz, że nie widząc zmartwychwstałego Chrystusa, myślimy tak de facto, jakby On nie istniał, jakby Jego zmartwychwstanie nie miało dla nas żadnego znaczenia, dla naszego życia żadnego znaczenia. Prośmy zatem świętego Tomasza o wiarę, byśmy byli mądrzejsi niż on, który dopiero po ujrzeniu Chrystusa uwierzył w zmartwychwstanie, byśmy nigdy nie upadli w naszej wierze, żebyśmy nigdy nie zanegowali najmniejszej nawet części doktryny katolickiej, bo ona jest objawiona przez Boga, ona jest częścią tego objawienia, które Chrystus i apostołowie nam przekazali, bez którego nie można się absolutnie zbawić. Niech Najświętsza Maria Panna, której miesiąc właśnie zaczynamy, miesiąc maj, która nienawidziła zarówno grzechu, jak i herezji, która była zwyciężczynią, jest zwyciężczynią każdej herezji, niech pomoże nam wytrwać w świętej wierze katolickiej w czasach, w których praktycznie na całym świecie głosi się błędy, głosi się herezję, głosi się niewiarę lub przynajmniej jest powszechna obojętność. Niech nasza Królowa, nasza Najświętsza Maria Panna strzeże naszych dusz w czystości wiary i w czystości postępowania. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane Serce Maryi.
Módl się za nami.